Hej, tu Dragon. <clears throat> Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Painkiller Mod Reload, gdzie zajmiemy się poziomem czwartym dodatku, czyli Pentagonem i walka z cyberpająkiem, którego musimy w cztery minuty rozwalić. Na razie sobie zmieńmy kartę i weźmy to. No to lecimy. <clears throat> Zawalczmy z pająkiem. Wielki bydlaku. Dobra, pierwsza faza. Pierwsze jego pole siłowe. Teraz gdzie ustanie? Jaką dobrą haubicą go ustrzelić trzeba. Oto. Czy tak oślepianie? Dobra, mamy. Czy on teraz ustanie, ten pająk? W tym samym miejscu? Nie. Tą haubicą będzie trzeba go ustrzelić. O.
Dawaj buziulkę i lecimy. No i się rozpadł na multum kawałeczków. Mamy kartę, regeneracja zdrowia. Okej, w następnym odcinku zajmiemy się poziomem Martwe Miasto. W celem na kartę, aby ukończyć poziom dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, na razie i cześć.